Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Yeah!
Jak mówimy o tematach ekipowych, to Frizu ostatnio udzielił ciekawego wywiadu na kanale Biznes Misja. Zdradził, ile Genzie miesięcznie zarabia z wyświetleń. Dokładniej to za milion wyświetleń mają płacone 10 tysięcy złotych.
Ile? Nie da się, kurwa, nie da się. Nie da się!
Milionach wyświetleń miesięcznie generowało coś około 600 tysięcy złotych na miesiąc.
Największe przelewy jakoś niedawno w ogóle na kanale Genzie, gdzie tam za milion wyświetleń YouTube nam płacił 10 tysięcy złotych, nie? Czyli za 10 milionów 100 tysięcy, a tam było 60 milionów wyświetleń w pewnym momencie, nie?
Czyli 600 tysięcy można powiedzieć na miesiąc jest, tak?
Miesięcznie, tak.
Grubo, szczególnie jak porównamy to na przykład z zarobkami Buddy, czyli też gigantycznego twórcy, który zdradził, że przez 12 tysięcy jego kanał z AdSense'a generuje ponad 600 tysięcy złotych, a Genzie robi prawie że tyle samo w miesiąc. Teraz mam jeden z tych cięższych tematów. Jak kochacie zwierzęta, a szczególnie pieski, to prawdopodobnie mocno się wkurwicie, ale wczoraj do internetu wypłynęły
Nie da się, nie da się. Pierdolę za jaką firmę zostaję youtuberem? Kurwa, gównem będziesz, a nie youtuberem. Będziesz mi pierdolił jakieś głupoty. No to siedzi i pierdoli przed tą kamerą. No kurwa, to se usiądź i tyle. Zostanie do dupy, a nie 600 tysięcy. Zdenerwowałem się, stary. Dobra. Zobaczmy, ile mi płacili, stary. Gmail. Zaloguj się. Kurwa! No, zobaczmy. L to ten. Zabierali mi 10%. Dobra, zobaczmy jakieś, nie wiem. Wrzesień. Wrzesień był chyba najlepszym miesiącem ogólnie, tak overall. Jeśli mam być szczery. Bo najwięcej zarobiłem. Social Blade. Zobaczmy, ile wyświetleń było, bo niestety w tym raporcie nie ma. August, September. 16,8 milionów wyświetleń. Miałem tutaj 103 tysiące złotych.
No. Kalkulator 103 420 plus 10%. Nie, inaczej to zrobię. Plus 10, dobra, inaczej. Podzielę to na 100 i pomnożę po 110. O tyle on zarobił. Podzielę na 16,8. No. Tylko ja miałem w chuj filmów miałem zdemonetyzowanych, nie? Jeśli chodzi o... Dobra, bo na przykład w sierpniu pewnie miałem więcej wyświetleń. W sierpniu, aha, ciężko będzie zobaczyć, bo tu filmy były dodane. Bo tu były wrzucone na prywatny. Bo jak nam dali flagę na konto, to mówię, chuj wie co z tych starych filmach. I wszystkie filmy sprzed 2020 roku, co z Jasiem bo od tamtego momentu powiedzmy z Jasiem nagrywaliśmy, to nie było, to żeby nam, bo chuj wie co tam było, bo tam jakieś kurwa stare rzeczy zgłaszali co chwilę. I potem niektóre, które były normalne, zostały wrzucone, nie? Dlatego tu jest spadek i tu ten, a tu kiedyś live Jasiu wypierdolił. Więc no. Ale w sierpniu miałem 75 tysięcy, lipiec 56, czerwiec 69, maj 75, kurwa, to nawet sporo, kwiecień 2600, bo filmów nie wrzucaliśmy, marzec 32 tysiące, luty 48, styczeń 15, też filmów nie wrzucaliśmy, grudzień 2021 67, listopad 2021 18, październik 25, wrzesień 2021 13, sierpień 59, lipiec, a to wtedy pierwszy patrol 71, czerwiec 2021 11, maj 2021 10, kwiecień 2021 17, o, zobaczmy dalej, marzec 2021 21 tysięcy. Kiedyś mniej płacili w chuj, bo my też tam w chuj filmów wrzucaliśmy, nie? No. A wcześniej to mi nawet tego nie wysyłali, stary. No.
No. Czasami YouTube, no, nam powiedzmy w skali miesiąca, jak było, nie wiem, powiedzmy tutaj było 17 milionów wyświetleń, to z tego może 10 było monetyzowanych, nie? Bo były jakieś filmy, gdzie były przekleństwa, były TikToki, gdzie były prawa autorskie, więc no. Jak jeden TikTok kiedyś dostał zielony znaczek i zrobił milion wyświetleń, to zarobił kurwa 15 koła. No ale jakby to się raz przez 100 filmów. Jakby TikToki w ogóle nie zarabiały, to było zero pieniędzy, nie? No. Też przekleństwo blurowaliście, no bo kurwa, no. Ja wam powiem tak, ja wychodziłem z takiego założenia kiedyś, jeśli mam być szczery, inaczej. Powiem wam tak. Jakby real talk teraz. Wiele ludzi ogólnie błędnie myśli, nie? Ogólnie błędnie myśli, bo jeśli weźmiesz na YouTube, jeśli patrzysz na YouTube, to on gdzieś tak od 2009 roku, gdzie ja wrzucałem filmy, do gdzieś 2000, nie wiem, 17 roku, to na tej platformie pieniędzy nie było. Jakby, kurwa, mi ciężko będzie to znaleźć, bo nawet nie wiem, co ja w tamtym ten, ale jak, to nie wiem, to powiedzmy od 2009 do 2013 roku ja zarobiłem 0 złotych. O. 0 złotych, po prostu nic, nie? Kiedyś jeszcze jak były te sieci partnerskie jakieś, to raz, że było ich mało, dwa, że było ciężko się dostać, więc no. I sam na przykład kiedyś zmienił kanał, bo on już robił tam jakieś wyświetlenie w 2011 roku, ale on podpisał umowę z Fullscreenem, gdzie mu zabierali chyba połowę. Tam jakąś mega chujową umowę miał i sam mu... A nie, on nie zmieniał kanał, on zmienił przedtem kanał, bo miał, na początku jego kanał był Isamu S16. Isamu S16. On potem zmienił kanał na ten Isamu X-Pompa i on chyba do 2015 czy do 16 roku tam dostawał kurwa 100 zł miesięcznie z wyświetleń, bo on jakąś mega chujową miał z taką skamową siecią partnerską, Fullscreen się nazywał. No pewnie gdzieś tam jęczał na jakimś odcinku, to możecie sobie zobaczyć, nie? I tak jakby... I ja na przykład, jak były lata... Co jest kurwa? A. Jak były lata, nie wiem, 2014, to spoko, bo ja na przykład tutaj na IEM przyjechałem pierwszy raz w tym, to nie wiem, to tutaj tak, żeby coś powiedzieć, na miesiąc było 1000 euro, nie? 1K euro. Ja wtedy w Hiszpanii jeszcze mieszkałem.
No, potem było trochę więcej pieniędzy, owszem, ale nie dlatego, że YouTube płacił, czy że jakieś kurwa fantastyczne pieniądze można było na dealach zrobić. Aha, tak żeby się zrozumieć, to nie wiem, do jakiegoś 2000 kurwa 20 albo 19 to ja w życiu miałem, nie wiem, dwa deale na krzyż, nie? Jakby od 2009 przez 10 lat, 10 lat, zero deali. Nie wiem, maksymalnie co się pojawiło, to jakiś kurwa odcinek z World of Tanks sponsorowany i dawali za to 6000, nie? Ale jakby raz na pół roku. Więc no zero deali to nie znaczy, że było zero totalne, no ale jakby to był kurwa wypadek przy pracy, to był błąd statystyczny, nie? Raz kurwa na 3 miesiące zero, nie? Jakby ja pierwszego deala, którego dostałem, którego ja pamiętam, to był w 2016 roku, jak startowała gra Overwatch od Blizzarda. Ze mną by nigdy w życiu Blizzard nie współpracował, ale parę chyba z półtora miesiąca wcześniej albo 2 miesiące wcześniej, jak ja się przeprowadziłem do Polski, no to nie wiem, gdzieś to był taki event kurwa był we Wrocławiu. Wrocław 2016, GeForce? GeForce Now. To było wcześniej. Dobra, chuj, nieważne. Ja poznałem takiego chłopa. Byliśmy na evencie i skończyliśmy na chacie. Był Kubon, jakby był jakiś tam turniej taki w Lola. Ja sobie przyjechałem. A nie, to ja już byłem w Polsce, już mieszkałem w Polsce. Chyba 2 dni w Polsce mieszkałem, jak tam poszedłem. No to mógł to być kwiecień, maj, coś takiego, nie? No. To ja sobie przyszedłem na ten event, bo to Fantasy Expo organizowało. No i tam było picie najpierw na tej hali stulecia i potem pojechaliśmy do kogoś na chatę z Fantasy Expo. No i był tam taki ziomek, na oko miał 40 lat, z brodą, łysy, trochę jak rok wyglądał. No. I sobie jaja robiliśmy całą noc, nie? Na przykład tak totalnie napierdoleni, ja mówię, nie zrobisz 10 pompek, nie? On tam się kurwa prawie pożygał zrobić 10 pompek. Czy mówię, nie podciągniesz się na takim... Tam była takie jakby suszarka do prania, mówię, nie podciągniesz się na tym. On się kurwa na tym podciągnął, złamał tą suszarkę, tam afera jak chuj, nie? Potem się okazało, że to był ziomek jakiś z Blizzarda. Że to był ziomek jakiś z Blizzarda, że jakiś kurwa przechuj na Europę Wschodnią, czy ogólnie na całą Europę. <laughs> No, ja mówię, kurwa ty, tak się kurwa sponiewieraliśmy. I on chyba, bo ja go już nigdy w życiu więcej na oczy nie widziałem. I on chyba powiedział, że jestem spoko i do mnie Blizzard napisał, że chcą, żebym streamował 3 dni Overwatcha i że 3 live'y zrobił na Twitchu, gdzie ja na Twitchu nie streamowałem wtedy. I dopiero co do Polski przyjechałem, kurwa, nie miałem internetu. I żebym na event pojechał. No. I może tu będzie jakiś zapis tego. Overwatch premiera 2016.
Mieliśmy do Warszawy, pojechaliśmy. Pojechaliśmy do Warszawy na premierę. Pamiętam, Izak komentował i tam jacyś influencerzy między sobą grali, nie? Ja też dostałem taką w chuj dojebany jakiegoś takiego, taką... Kurwa, jakby taki karton z tą grą na PlayStation, jakaś tam figurka była dojebana z tego Overwatcha. Tylko ja PlayStation wtedy nie miałem, więc mi to było niepotrzebne. Może to się tak...
Razem z ekipą ESL TV Polska przybyliśmy do serdecznie.
No to chyba...
Może, ale to chyba jeszcze daleka
I to jest chyba ten event, nie? I to jest chyba ten event w ogóle, gdzie tu był.
Pytanie, faktycznie tak będzie?
No.
Witaj.
I to jest chyba ten event, oni tu gdzieś se grali czy coś. No, ja tam pierwszy raz w życiu widziałem Magdalenę Marię Monikę, taka szczupła laska. No. No, ja za to dostałem chyba 27 tysięcy. Jakby to było, kurwa, wiesz, jakby... Wiesz, jakby zarabiasz piątkę miesięcznie i nagle, kurwa, z pizdy dostajesz, kurwa, prawie 3 dychy, kurwa, tam jakiś szał chuja był, nie? No, to sobie sztućce w Ikei kupiłem. No jakby, wiesz, to... Bo powiedzmy, jakbyś zarabiał, nie wiem, 20 miesięcznie, nagle byś dostał podwójną wypłatę, to mówisz, kurwa, zajebiście, nie? Ale to nagle, jakbyś, kurwa, jakbyś nagle 7 wypłat, kurwa, tak z pizdy dostał, bo sobie na jakiś event pojechałeś i na Twitchu to przestreamowałeś. No, jakby nigdy w życiu już Blizzard się do mnie nie odezwał, nigdy w życiu nic więcej ten, więc no myślę, że ten ziomek, bo fajną imprezę zrobiliśmy, to mnie może polecił, nie wiem. Nie wiem w ogóle skąd się to wzięło, dostałem, kurwa, hajs, było zajebiście. No. Kurwa, jakby fantastyczna rzecz. No. No to pieniądze na YouTubie się tak pojawiły, kurwa, 2019, 2020 dużo, nie? Możecie zauważyć, jak pojawiły się pieniądze, ludzie zaczęli samochody kupować. No. No to tak zawsze jest, nie? Masz to, mówię, dobra, idę wydać, nie? Jakiś, kurwa, Rolex się pojawił gdzieś. Ktoś coś tam kupił, nie wiem, ktoś powiedział, że zaczyna dom budować. No. Więc jakby totalnie fałszywym stwierdzeniem jest, że ktokolwiek w 2010 roku założył kanał,
Lukasz przesyła 10 zł i 79 groszy. Mam pytanko, jak poprawnie wymówić hiszpańskie nazwisko, Juns?
tak jak ty to napisałeś, to Hunka. Więc no, J się czyta jako H zawsze, a A z akcentem, ta sylaba akcentuje, nie? Czyli Hunka. No, a ja nigdy w życiu nie słyszałem tego nazwiska, więc ma być tak. No. Więc jakby największym oszustwem, jakie mówią ci, kurwa, wszyscy ludzie, mówią, Sergiusz założył kanał w 2010 roku, żeby miliony zarabiać, wyzywając dzieci. Nie, kurwa, ja je wyzywałem za darmo. Jakby, no.
Ja gdzieś w 2015 roku też przestałem do ludzi nawet dzwonić, bo mi się nie chciało. No. No hobbystycznie, no.